To się pokaże.
Cicho, cicho.
Dwa kręcisz? Nie.
Tylko Paula, wymyśl coś dobrego.
Drugiego, bo mnie przestraszyło.
Strona urzęda, słucham.
Dzień dobry, mówi siostra Magdalena z diecezji świdnickiej. Mamy taką akcję spowiedź przez telefon. Czy chciałaby Pani wziąć w tym udział?
Oj nie, ja jestem w pracy.
Och, kurwa.
Ale może jednak, wie Pani, to jest jednak dla pokoju ducha, dla własnego dyskomfortu.
Chyba komfort.
Więc jaka jest Pani decyzja?
No nie.
A może jednak?
A może jednak, no wie Pani, no.
Darmowa akcja na całą Polskę.
Jest to darmowa akcja na całą Polskę, no. Wielu ludzi wzięło w tym udział. Naprawdę wielu ludziom już pomogliśmy.
Do wygrania są wycieczki.
Więc słucham.
Tak więc może zacznijmy. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków.
W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Tak więc słucham. Jest Pani?
Proszę sobie żartów nie robić.
To nie są żarty.
No słyszę, dziękuję.
Ale za głośno się.